Straty Armii Czerwonej w pierwszych dniach wojny były ogromne. Do końca września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Armia Czerwona straciła dwa i pół miliona żołnierzy. Ale straty były uzupełniane, gdyż rezerwy wynosiły siedemnaście milionów mężczyzn, których można było powołać pod broń. Podobna sytuacja była ze sprzętem. Do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku radzieckie zakłady wysłały na front siedem tysięcy czołgów, a więc dwukrotnie więcej niż Wehrmacht rzucił do walki na początku wojny. Stalin rozumiał, że Niemcom nie uda się zniszczyć źródeł jego siły, to jest ogromnych rezerw ludzkich i przemysłu zaopatrującego armię. Musiał jednak powstrzymać panikę, jaką na froncie wywołało zaskakujące uderzenie Wehrmachtu. Terror miał być najskuteczniejszym narzędziem utrzymania dyscypliny. A z terenów zajmowanych przez wojska niemieckie napływały wieści, że ludność na Ukrainie i w republikach nadbałtyckich wita wkraczające oddziały niemieckie jako wyzwolicieli spod bolszewickiego panowania. Mieli za to zapłacić później. trzeciego lipca Stalin wygłosił przemówienie do narodu. Powiedział: bezlitosna walka musi być podjęta przeciwko dezerterom i panikarzom. Trybunały wojskowe powinny bezzwłocznie osądzić każdego, kto przez panikę lub tchórzostwo szkodzi naszej obronie, bez względu na jego pozycję czy rangę. To był wyrok śmierci dla tysięcy żołnierzy. dwudziestego lipca Stalin nakazał utworzyć specjalne oddziały N K W D, które ścigałyby i karały żołnierzy wycofujących się z pola bitwy, dezerterów i tych, którzy dostali się do niemieckiej niewoli, lecz zdołali zbiec.